Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Poznaj naszą fundację. A dziś mam przyjemność rozmawiać z Danielem Harapiukiem. Witaj, Daniel.
Cześć.
Daniel jest w naszej fundacji menadżerem Biznes Zone. Gdybyś mógł mi powiedzieć, jak się zaczęła Twoja przygoda z fundacją, jak do nas trafiłeś, jak to wyglądało?
W fundacji pracuję już prawie cztery lata, w kwietniu minie cztery lata. Rozpocząłem tutaj pracę od, mocnym wejściem od uruchomienia projektu Biznes Zone.
Mhm.
Takie było zadanie. Biznes Zone to są to przestrzenie coworkingowe. Mamy aktualnie cztery oddziały w Polsce, no i w planach kolejne, kolejne oddziały.
Jakie to są miasta?
Aktualnie jesteśmy w Krakowie, we Wrocławiu, w Łodzi i w Częstochowie.
Mhm.
Jeśli chodzi o zagraniczne oddziały, mamy też oddział w Kijowie.
A czy to te zadania, które dzisiaj wykonujesz, czym się zajmujesz, mają jakieś powiązanie z Twoimi studiami? Co studiowałeś?
W momencie, kiedy przychodziłem do fundacji, byłem świeżo upieczonym absolwentem Politechniki Warszawskiej. Kończyłem zarządzanie innowacjami i projektami, więc do tego projektu też podszedłem projektowo, dzieląc to na jakieś mniejsze, mniejsze etapy, czyli poszczególne oddziały.
Mhm. Um, czy możesz powiedzieć, jak wyglądają Twoje codzienne obowiązki? Co tak naprawdę składa się na pracę w Biznes Zone?
Jest to proces dość skomplikowany, ale powiedzmy, że powtarzalny w momencie, kiedy pozyskujemy jakiś oddział.
Mhm.
Czyli na początku jakaś konkretna analiza konkurencji, czy opłaca się uruchamiać tam oddział, czy jest na to popyt, jak on powinien wyglądać. No i już później wyszukiwanie lokalizacji, oglądanie nieruchomości, aranżację, cały zespół zastanawia się, jak to powinno wyglądać. No i po kolei uruchamiamy te oddziały i przekazujemy je pod władanie.
Czy to wymaga dużej współpracy z innymi osobami, na przykład z architektem?
Tak, zdecydowanie jest to, jest to współpraca praktycznie codziennie.
Mhm.
Na początku próbowaliśmy to uruchamiać w mniejszym zespole, ale było to na tyle skomplikowane i na tyle problematyczne, że musieliśmy szybko powiększyć zespół. No i teraz, gdy mamy specjalistów w każdej dziedzinie, idzie to bardzo sprawnie i szybko.
Mhm. Czyli też w jaki sposób beneficjenci mogą skorzystać z propozycji, jakie proponuje Biznes Zone?
Beneficjenci fundacji mogą korzystać z powierzchni Biznes Zona.
Mhm.
Mogą korzystać z salek, z części wspólnych. Tam też organizujemy dla nich eventy, wydarzenia jakieś networkingowe, gdzie mogą poznać się z innymi firmami, startupami, które wynajmują naszą powierzchnię, nawiązać jakieś współpracę. Więc generalnie dla beneficjentów fundacji też jest to dobre miejsce, żeby gdzieś się pojawić i skorzystać z tych przestrzeni.
A jakich cech od Ciebie wymaga taka praca?
Hmm.
Jak byś siebie określił?
Może, może, może jakiegoś nieszablonowego myślenia.
Mhm. Czy to wymaga dużej wyobraźni? Kiedy nie masz jakiegoś oddziału, musisz to wszystko sobie chociaż trochę nakreślić w swojej głowie, jak to powinno wyglądać?
Na początku może w większym stopniu wymagało, ale po, po takim czasie, prawie po czterech latach, wszystkie problemy, które mieliśmy przerobić, już chyba przerobiliśmy i naprawdę ciężko jest nas zaskoczyć czymkolwiek.
Mhm. Tak, jest to pewnie kwestia jakiegoś doświadczenia. Jak już zdobyłeś cztery lata, to nie jest tak mało czasu.
Tak, problemy się powtarzają.
Mhm.
Problemy się powtarzają.
Okej, a jeżeli już jesteśmy poza tematem pracy, tak na co dzień, jakie masz zainteresowania? Co robisz, kiedy nie pracujesz?
To takie klasyczne zainteresowania, raczej, raczej pospolite. Zbieram paragony i hoduję ślimaki. <laughs> Żartowałem. Generalnie wszystko się gdzieś tam kręci wokół tej <laughs> branży przedsiębiorczości, startupy, nowe technologie. Raczej w tym kierunku.
<laughs> Dobrze, a gdybyś w jednym słowie miał opisać um, pracę w fundacji?
Jedno słowo. Hmm. Przygoda. Jeśli mogły być to dwa słowa, powiedziałbym wielka przygoda.
Dlaczego?
Nie wiemy, co się wydarzy za tydzień i nie chodzi o jakąś niestabilność, tylko po prostu pracując w organizacji takiej startupowej, po prostu nie można myśleć schematycznie, nie można się zamykać w jakimś pudełku, w jakichś ramach.
Mhm. Mhm. Tak jest, prawda, to jest totalna różnorodność, prawda, każdego dnia.
Po prostu tak jak w startupie. Tak, jest, jest zamieszanie, ale o to chodzi. Z zamieszania wychodzi zawsze coś dobrego.
Daniel, dziękuję Ci serdecznie i życzę powodzenia.
Dziękuję również. Dziękuję również.